Dzień dobry, powitać, powitać.
Powitać!
<laughs> Święta Trójca, jak to Synek powiadał.
Powitać!
Nie, no jak to powiedziałeś? Trzech Muszkieterów, tak?
Tak.
Trzech Muszkieterów, no. Generalnie jest dosłownie pięknie, pięknie, pięknie.
38 godzin stania.
Gdzie?
Sprawdzić to gówno, czy działa?
40.
Tak, sprawdź jeszcze, no nie?
43. 43,5.
40, 43 i 33 minuty.
3,5. I pół godziny.
A, jak ty jesteś taki dokładny czasami, no to jest 33, no nie? Rozpocznij. PL! Kuźwa! <clears throat> Generalnie jest dzisiaj... Który dzień? Co za dzień?
Dzisiaj jest chyba środa.
Środa. Dokładnie. Środa.
Środek tygodnia.
A nie. Tak, środa. Dzień... <clears throat> Co? Ty nie wiesz, o co chodzi. No. Generalnie... Kurde, coś za często mówię tak generalnie. Ogólnie. W niedzielę wyjechaliśmy. Ja z Markiem. O, Marek też jest tutaj obok. No nie? Pan Mareczki. Janeczek. O, też tak. Też tak samo jak u mnie. W dzień, w dzień, z rana. Trochę wody, trochę pary. <clears throat> No. Ale jest brudny. Jezu, to jest tyle czekania. Poczekajcie, trochę przedmucham go. No, bo przez ten czas trochę się <clears throat> ukurzył. No, weekendówka, weekendówka, no. W niedzielę wyjechaliśmy. W poniedziałek rano odprawialiśmy
Nie chce mi się to w ogóle włączyć, nie wiem czemu.
te urządzenie.
A ono coś tam wcześniej popikało, co jak tak było włączone, coś tam pikało. Nie wiem, czy to właśnie tak pomyślałem, że może oni coś robią.
A, no to teraz wyłącz i za jakiś czas włącz, no nie? Na takie 15, na 5 minut coś takiego, aż usłyszysz jakieś takie pipi. No bo cały czas jest problem.
Czy ono się chyba samo wyłączyło po jakimś czasie i teraz się nie chce włączyć właśnie.
No to weź je wyłącz na, dobra, 5-10 minut i znowu je podłącz, no nie? Więc wtedy będzie wiadomo, tak? Raczej wiadomo. Generalnie musielibyśmy się zatrzymać gdzieś i zobaczyć ustawienia, tak? No. Co dalej? Odprawiliśmy się koło 11. Ja już byłem odprawiony, Marek wcześniej. Pojechaliśmy na rozładunek. U Marka trochę były, powiedzmy, worki porozwalane. No to spiętrowane, worki po 20 kilo, 1000 sztuk. No więc tak, no sporawo, sporawo. U mnie to tam w miarę szybko poszło, a u Marka to ja stałem łącznie 3 godziny. No go jego wcześniej trochę zdjęli niż 3 godziny, bo miałem jeszcze czekać, bo tam ci mieli, powiedzmy, porę jedzenia.
<clears throat> No i koło 15 już wyjechaliśmy stamtąd i dojechaliśmy tutaj za Lublin. No nie wiadomo, czy trzeba byłoby jechać, <clears throat> czy jechać na Warszawę, czy może na Gliwice. I finalnie, słuchajcie, jest taki problem z eksportami, że dramat. Na Łukasza, bo ogólnie mieliśmy mieć na drugi dzień, już miałem jakieś tam, powiedzmy, propozycje, to wszystko z innych spedycji. Raczej propozycje, zapytania, raczej, kurde, propozycje rzucone na, powiedzmy, taki ala, jak to się mówi, bęben losujący, czyli do wszystkich, których ma w kontaktach. Próbowałem się dodzwonić, dodzwoniłem się, mówię, że taka i taka sprawa. Potem chciałem uzyskać informację, czy jednak można, czy można zwolnić kontener. Takie no, wszystko, no nie? No i oczywiście potem babka mi nie odbiera w ogóle, nie odbiera mi telefonów, no nie. Mało profesjonalne. Jak ja dzwoniłem, to napisała mi SMS-a, że nie może rozmawiać, proszę napisać SMS-a. Po godzinie dzwonię jeszcze, no nie. Ale też się okazało, że...
Możemy.
Dobra, ruszamy. Okazało się, że... O, aż się chyba zardzewiały nam te tarcze, bo aż mi pykło. To cały czas wieje, dzisiaj to teraz tak malutko wieje, no nie? Tak słabiej troszeczkę.
Ale wczoraj to dosłownie tylko tornado jakby przeszło, to nawet nic by nie zmieniło.
Czy... Usiądziesz?
Oczywiście.
No. Usiądź, usiądź, będzie dobrze. Powiedz mi, czy tam wolno jest.
Gdzie?
A jedź ciągiem. No i...
Co?
Nie no, mówiłem, żebyś jechał, nie zatrzymywał się. No. I ogólnie generalnie się okazało, bo były wszystkie kontenery, powiedzmy, do pobrania gdzieś tak centrum, centrum, centrum. A oczywiście Mateusz, no tam z Mateuszem też byłem w ciągłym, powiedzmy, jakimś tam kontakcie. Może Polska, może co, może nie wiadomo co. No, słyszycie, jak wieje? Dobrze wieje, co?
Dobrze.
O. A my z tymi dwudziestkami na dupie to jest... Uhu. No spalanie to też mamy wielkie, nie chcę pokazywać, bo to kurde, szok, szok. <clears throat> No i się okazało, że tylko jest możliwość w Gliwicach zdanie, no nie, więc jest taki problematyczne. No ja w tym tygodniu to chyba po Polsce będę jeździć. Marka, no może wyślę się na Nowy Sącz. Tylko że no czekamy, czy ogólnie dadzą radę zwolnić, bo już tam oczywiście polubownie wszystko, bo tak, musimy do Gliwic, a najlepsze byłoby dla Marka pobranie w Kolbuszowej. Czyli prawie, że no, Rzeszów. No i potem wróci do Nowego Sącza, no nie? No więc kurde, generalnie jest dużo tego pierdzielenia. Też była opcja zdania właśnie, że można było na Kolbuszowej, ale no niestety tylko Gliwice. Gliwice, Katowice, no nie. Więc słabo, słabo, naprawdę bardzo słabo, jeżeli chodzi o zdanie kontenerów. No jeszcze, no i w sumie najtaniej jest właśnie w Gliwicach, bo tak to w Pruszkowie to było za 125 euro, w Kolbuszowej stuwa, no więc no tak se, a Gliwice 20 euro. No i wniosek złożyliśmy, bo tak, bo właśnie ten Nowy Sącz może będzie, no i ja będę robić Czechy, Gdańsk. Pojeździmy, może coś się zmieni. <clears throat> Zobaczymy, no. Importów jest w pytę, ale eksportów jest bardzo mało, bardzo. I to bardzo, bardzo mało, no nie. No. A Łukaszowi mi się właśnie udało, żeby załadować właśnie w 20 i pełnomorski, czyli generalnie jedzie do Bremerhaven, żeby zdać ten kontener, no nie. No i potem tam już jest blisko do Hamburga, jakby coś by było z Hamburga, to raczej tak na pewno coś będzie, bo cały czas SMS-y, a to to, a to tamto dostaję wiadomości. Więc z powrotem nie powinno być problemów, no nie? No. Nie powinno być problemów. Fajnie, żeby były jednak już te ciasteczka, bo to jest jednak dobra robota. Patrząc teraz na te eksporty, bo i ponieważ pobiera się kontener, jedzie się załadować i jedzie się do Hamburga, tak? A tutaj była fajna kasa do Chełmu? Chełmu. Fajna kasa, a teraz to trzeba za psie pieniądze jechać, no nie? No. No ale cóż, no ale cóż. Jest jak jest, nic z tym nie zrobimy, no nie? No. Więc dobra, jedziemy na te Gliwice, bo mamy około 300. Ponad 300 może? Nie wiem. Zdajemy i się wszystko potem okaże, no nie co jak. Więc dobra, będzie.
Yeah. Whoa. Giant to a maggot, big boss status. Ain't gon' lie, I really wish they would like a cabin. I ain't do no front and get my money on the back end. Yesterday's price ain't today, now we taxing. Way out the fear, ain't no way out for me. They always told me I'm the wave, like I'm way out. And see, I know some Ones turn state, ain't no way I could be out here living like a villain, only way up for me. Moving out the purges, I give time if it was worth it.
Elegancko. Kurczaki zabite.
Tak.
No, my to już pobrani. Co jak ciemno jest? O, teraz to lepiej. <clears throat> No, kurczaki zabite. Pióra są.
Pióra są.
Pióra są. Mięcho wyrzucone.
Tak.
Ty kurde. No, my to już załadowani.
Bo łaskotki są najważniejsze.
Słucham?
Bo łaskotki są najważniejsze. Gili, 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 krowi.
No już załadowani w sumie.
Gili, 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 krowie.
Cały czas czekałem na radyjku, tam jakoś nie nagrywałem tego, nie wiem czemu.
Gili, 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 świni po tyłku.
A synek mówi, czemu nic nagrywek nie robisz? Mówię, wiem kiedy nagrywki robić. No i tak wyszło, że no.
O, ale trzasło!
No, Marek stoi, nie jedzie, bo nie wiadomo co będzie. Miało być
Co tam, Fado?
dobrze planowane, ale generalnie nie wiedział koleś jak, nie wiem, czy zwolnić, czy co, czy mu zwolnią kontener i tak o.
Co się przemilasz?
Co nie?
No.
No. Inaczej zostaje do jutra, zobaczymy co to będzie z jutrzejszym dniem. My jedziemy do Czech, za Ostrawę. Ogólnie stąd mam 190 km około.
Gili, gili, krowie, gili, gili, krowie. Gili, gili, owcy, gili, gili, krowie.
I musimy właśnie... A dasz radę to przyciszyć?
Okej.
Nie ma od góry? Czy gdzieś od dołu? Tu jest.
Zaraz, zaraz, zaraz.
Tu jest.
Nie, ja przyciszę Minecrafta, bo mam głośno Minecraft.
Przyciszenie. No. Akurat burzę masz.
Settings.
Ale to przecież możesz tego, całą konsolę. Ten. O, ty też. Chcę zobaczyć, co jest, co? W Fadolcu. O. Więc my ładujemy Czechy, jedziemy na Polskę.
Polska góra!
Dawno mnie nie było na DC-cie. Będę musiał znowu zrobić szkolenie. Pewnie. Na DC-cie. No to jest chyba raz na rok, a mnie już dawno, dawno nie było. A ty, ja właśnie, czy ja mam kartę DC-tu?
Dobra, tam walcz.
Przy sobie? Znaczy powinienem mieć. Tu jest Rotterdam. Tu jest ten, to jest, co to jest? Mam DCT, jest. No, stara karta. BC, Amica Club, Eurowagi. Czy czegoś mi brakuje? Czekajcie. A nie, tu jest ten, a tu jest Antwerpia. Dobra. Tu jest Alfa Pass, no dobrze. Ale piękne zdjęcie, co? To jest robione na szybko.
Zarąbiście, tak samo jak ja wyglądam.
A tutaj to już było tak lepiej zrobione przez kamerkę. O, jaki DCT, jaki kurde to stare było. Boż.
Świetnie pojęty.
Święty niepojęty. No.
<laughs>
No, najlepiej to patrz, wyszedłem na karcie kierowcy, no nie?
O, panie kochany.
A to jeszcze jej nie wyrzuciłem, to jest moja stara. A tutaj jest... Kurde, jaka różnica, co? Boże, wtedy to był ktoś piękny, młody i Nie, bogaty to nie, biedny.
Po, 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 po. Po, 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 po.
Tak, już mi, raczej już jak to było, mówi się, jesteś piękny, znaczy jesteś piękny, młody i bogaty, a mi teraz zostało piękny i nic więcej. No, ile jeszcze mamy pauzy? Jeszcze 3 minuty.
Po, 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 po.
Co nie, Fatko? Tylko ja się martwię o ciebie, bo ty zacząłeś złe.
Kupska robić.
No, bardzo złe.
To to.
No.
Po, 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 po.
Nie, to jak ten kotek, tylko że odwrotnie. To było tak i było. No. Synuś, co ty się tak dziwnie wygłupiasz? Przed kamerą. No. Oczywiście, oczywiście, no. No. I zobaczymy, no. Kurde, i co będzie dalej? Nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia. No pojedziemy do DCT, dostałem jakiś kontakt, żeby z Gdańska wywozić kontenery do Niemiec. Zobaczymy. Ale to już pewnie będzie, bo dzisiaj jest środa, jutro czwartek. Jutro się tam tego, dojedzie się do Gdańska, pewnie się zda i to będzie koniec. Na jutrzejszy dzień.
No chyba tak.
I potem w piątek pobrać coś. Nie wiem, czy jeszcze na Polskę, czy już na Hamburg. No naprawdę, roboty z Hamburga jest tyle. A do Hamburga, do Niemiec, czy gdziekolwiek nie ma. No właśnie ten, co brałem, no już nie mam 20, mam 40, te 20, to mówił, że teraz tak, z Poznania wrzucił pustego. Raczej wracał bez żadnego eksportu. Jeszcze jakiś tam dwóch miał, to też praktycznie nic nie zarobił na pusto. Wracali. Żadnych eksportów, żadnych częściówek. Nie ma nic, nic, nic. I to jest właśnie słabe. Co nie, Patko? No.
A to nie wie, co się dzieje nawet.
No tak, tylko jak to się mówi przy tych, taki sketch był o gołębiach. Jak leci? A no wie, ziarno kupa, ziarno kupa, jakoś to leci. Więc powiedzmy to jest ziarno, karma, kupa, karma, kupa, jakoś to leci. Co nie?
No.
No. Elegancja. Daj, wytrzemy ci tutaj ten.
No, opsi.
A ja taką rzecz odwaliłem, że chciałem pocałować fala, a tu w oko i słona łza mi wpadła. I to było takie słone, że dziadziuś by się na serio ucieszył.
Że to takie słone, co? No. Dobra, no chyba to już. 45 minut właśnie wybiło.
O, ding dong, ding dong.
Odpalamy. Odpalamy. Niech na 6 pójdzie. No, chyba trzeba. O. Na 6 niech wejdzie.
Miau, miau,
I pędzimy. Więc kurczę, no. Kierunek Czechy.
miau.
To nie?
Czechy! Słowacja!
Czechy. Wiesz, Czechy. Bo kiedyś była Czechosłowacja. A teraz tylko są Czechy i Słowacja.
No właśnie. Dlatego właśnie mówię Czechy, Słowacja. Dlatego właśnie.
No tego właśnie. Dobra.
My się o tym uczymy na historii.
Ja wiem, ja wiem. Historia historią, no. Historia historią.
Ale te dzisiejsze czasy są najważniejsze, bo ktoś oszalał i wszczął wojnę.
Wszczął wojnę, no.
Zgadnijcie kto.
Wszyscy wiedzą. Wszyscy wiedzą, no. Marek tam gdzieś z tyłu stoi. No my wyjeżdżamy z tego burdelu bom bom. Śląskie Centrum Logistyczne.
O, pan.
Na zdrowie, Bruno.
Dziękuję.
No. Dobra, jeszcze 190 km i pauzunia. Czekaj, Fado. Dzień dobry. Z czeskiej ziemi. Ojoj. Też kurde, przed załadunkiem chciałem na parking zajechać. Idź pan w chuj. W ogóle nie było miejsca. No ja muszę tutaj, bo skarpetka syna spadła. No. Więc generalnie ile ja mam? 300 metrów tam w dół do firmy. A też widziałem właśnie na Google Earthach, że coś tu jest. Ja mówię, pewnie coś związane z może z budową. A tutaj nie wiem, czy to jest takie wielkie hektary są tego jegomościa. Tu jest właśnie płyta i na tej płycie są kostki. Dobre miejsce do składowania. Nie inaczej. Ale już się obawiałem, że ktoś mnie dzisiaj wyrzuci z samego rana. Ale na szczęście nie. Bo widać, że tutaj są całkiem świeże ślady. No. I tak właśnie się zastanawiam, czy tutaj nie uszkodziłem tego drzewa. <laughs> Ale nie, no patrzyłem, że to nie jest świeże. No, że to nie jest świeże.
No. No, to jest zeschnięte. Tylko do... Pocałowałem się. O. Pocałowałem się, kuźwa. A najlepsze było to też w tej trasie. Nie wiem, chyba nie mówiłem. Jak jechaliśmy, gdzie my jechaliśmy? A, do Lublina. To raz się zatrzymałem, żeby młody mógł pójść do toalety. Nie. No to w drugim miejscu, okej. Ale jak już dojechaliśmy do celu, zgubiłem buty. I mam robocze. Typowo robocze z noskiem metalowym. No, dobra, no chyba już 2 minuty. Ogólnie już do mnie Czeszka dzwoniła. Pan kierowca? Nie, no tak. Gdzie pan jest, bo na szóstą załadunek. A ja mówię, pani co? Przepraszam, ale zeszło mi się wczoraj. No zeszło, zeszło. I to pan niech pan przyjeżdża. A ja mówię o 9:00. Okej, okej. Okej, okej. Więc dobra, okej, okej. W lusterku nic nie widzę. A, w sensie, że nic nie widzę, żeby jechało. No. Więc dobra, dobrze, że właśnie tu się takie miejsce znalazło, bo tak patrzyłem po drodze, to w ogóle nie za bardzo, nigdzie. Nigdzie, nigdzie. No ale już myślałem, że na drodze stanę, ale droga trochę za wąska. Tutaj to wąska, ale tam dalej jest szersze, no ale mówię, no nie będę na drodze stawać. Mówię, zobaczę tutaj to miejsce i spoko. I spoko. No. Abym miał 20 coś kilometrów tutaj do celu, jakbym tam na takim parkingu stanął. No i tutaj jakiś recycling. Ile pralek? Ile pralek? Oho, zamknięte. Zamknięte. Dobra. Będę musiał iść i się zgłosić.
Śpiewa ta.
Dobra. Załadowane. Załadowane, tylko babeczka, babiczka. Nie wiem, czy babiczka, czy nie babiczka. Powiedziała mi, że mogę jechać. Oczywiście. Mogę jechać w stronę Polski, ale nie przekraczać Polski, dopóki odprawku nie będzie. Odprawy celnej, no nie? Więc generalnie, kurde, wysoka tu jest ta rampa. Jest to jak wszędzie na recycling.
Pozytir.
O, nie może w prawo, proszę. No, jak to zawsze na takich składowiskach jest burdello bum bum.
No i w całości mam 40,5 tony. Więc trochę sporo, no ale nic na to się nic nie poradzi, no nie? No ja właśnie myślałem, żeby tutaj może na tej drodze stanąć, ale no dobrze, że tam pojechało się i spokój, cisza w sensie taka była i było się to, że nikt by mi nie walnął, nikt by ten, albo policja by przyjechała, czemu ja na drodze stoję, no nie? No. Więc generalnie, kurde, no 2 godziny musimy czekać, gdzie mamy do granicy, no niecałą godzinkę. Nie, więcej, nie, dobra, z półtorej godzinki. Więc się zatrzymamy gdzieś tam na ostatnim CPN-ie, przed granicą. I będziemy czekać, czekać, czekać. Co nie, synek?
Oczywiście, że tak.
Oczywiście, że tak, no.
Odprawku bum bum.
No, no. Bum, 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 bum. No. Więc generalnie dobra. Pędzimy nie na Szczecin, tylko na... Jeszcze do domu skręcimy na chwilę.
Polska, dom.
Tak, do domu na chwilę. I pojedziemy, bo generalnie...
Polska, nasz naród, dom.
O Jezu, urusz się. Będziemy coś jutro ładować. Na Niemcy. Na Niemcy. No. Więc dobra, pędzimy, pędzimy.
Deutschland!
No, no, Deutschland, Deutschland.